Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, co zrobić, jeżeli wasze rury wyglądają od odkurzacza wyglądają dosłownie tak samo jak moja. Czyli dziury. Dziury. Dużo osób bawi się kupuje po prostu nową rurę, ponieważ uważa, że jak już się taka dziura tu zrobiła, to rura jest do wyrzucenia. Nieprawda. Wystarczy tą rurę skrócić o 3-4 cm i na nowo ją osadzić tu wewnątrz. Zaraz pokażę wam, jak to zrobić. Mówiąc co do tego, co nam będzie potrzebne, to będziemy potrzebowali tak, płaskiego śrubokręta, nożyka do tapet, bardzo ostrego, pamiętajcie, najostrzejszy jaki macie, najlepiej wymienić sobie wkład. I jeszcze ewentualnie kombinerek. I trochę umiejętności. Już sobie tylko muzykę wyłączę. Znajdujemy koniec taśmy, odlepiamy to wszystko tu. Słuchajcie, to miejsce, w którym to się najczęściej dzieje, czyli tutaj, na tym przegubie akurat połączenie z odkurzaczem, jest to bardzo częste miejsce po prostu tego typu awarii, ponieważ to jest miejsce... Ponieważ jest to miejsce po prostu, które najbardziej pracuje w odkurzaczu, tak? Czyli jeżeli odkurzamy, cały czas ciągniemy tą rurę za sobą, bo nie wierzę, że ktoś nosi odkurzacz, tylko każdy go ciąga. Po prostu tu się dziury robią najczęściej, bo to się przeciera, mówiąc najprościej wprost. Słuchajcie, tu u mnie się stało w ogóle coś takiego. W ogóle dziura się zrobiła kompletnie na wylot. Rura się po prostu przetarła. Sobie tylko rękawice ubiorę. Tu się wszystko tak tutaj klei, że normalnie zaraz zwariuję. Jeżeli coś się takiego stanie, to widzicie, tu się już gromadzi brud i przepływ rury od odkurzacza się zmniejsza, ponieważ zamiast tam 50 mm zostaje 30. Tutaj wciskamy te Tym, że to jest po prostu się potem tak poszczerbi, to trudno, no nie przejmujcie się, niestety takie są efekty uboczne niektórych rzeczy. Dobra, widzimy się, wiecie co, jak to wydobędę stąd. Dobra, słuchajcie, wiecie co, wyjęcie tego jest definitywnie najtrudniejszym manewrem we wszystkim. Bo potem to już idzie lajcikowo. Mamy system obrotowy, go też tu warto od razu wymyć, jak go to robimy. To wchodzi potem tak i cyk to do środka. Słuchajcie, ja najpierw wyrwałem to, więc to idzie do wyrzucenia. I teraz zajmiemy się opancerzeniem na nowo rurę. Taką z przygotowaniem jej. Dobra. I słuchajcie, utniemy ją, wiecie co, tak z parę centymetrów ten, bo tutaj cała ta końcówka jest osłabiona i się lepi. Więc bierzemy, ucinamy takie, nie wiem, 5 centymetrów od końca tej rury. Pamiętajcie, że w pewnym momencie spotkamy się z czymś takim pod nazwą drut. Że będziecie zmuszeni wykonać to cięcie kleszczami. Ale... No, bo nie utnę tego chyba. Tak. Nie utniemy. Druta się nie da uciąć. Drut jest przecież, słuchajcie, niezniszczalny.
Powiem wam, że ten drut to też kawał druta, nie taki tam drucik. Tylko fakt, fest drut. Teraz słuchajcie, nakręcamy tą końcówkę tego. Nakręcamy, nakręcamy. Do bólu nakręcamy. Po prostu do samego końca. Ta rura aż ma się tutaj tak powywijać na tych wszystkich zwiasach i siedzieć solidnie, naprawdę solidnie. Pamiętajcie, żeby nie zrobić tego błędu, co ja właśnie, czyli najpierw nakręcić ten plastikowy skubańca, potem bawić się w nakładanie tego. Bo najpierw mamy nałożyć to. Weź uszczelkę, to się w łapach kręci. Dobra, słuchajcie, udało mi się zdjąć. Teraz, żeby nie popełnić tego błędu, to ma wejść tak. Potem to ma zostać kręcone tutaj. I potem to ma wejść tu i zostać dociśnięte tym kołnierzem. Dobrze. Słuchajcie, no to pora działać tym, bo już mnie noc została. Słuchajcie, weszło, siedzi. Sprawdźcie zawsze, czy siedzi porządnie, czy nie. Wsadzamy ten wkład tam do środka. I teraz wciskamy już tą obręcz do środka. Teraz wystarczy cisnąć ten pierścień. Najgorszy. Ale na to już mam koncepcję. Zrobię to po prostu o kant blatu.
Słuchajcie, no może i złączka tutaj jest zdewastowana trochę na środku, tak? I to się tam wszystko musi dotrzeć na ten. Może to jest trochę zdewastowane. Ale słuchajcie, jeżeli miałbym wydać za ten wąż, na ten wąż 250 zł, żeby kupić nowy, a mieć trochę porysowaną złączkę, to szczerze mówiąc powiem wam tak, kompletnie wprost, jeżeli macie wydać, nie wiem, jeżeli ja mam wydać na ten wąż 200 czy 250 zł, to wolę się z tym trochę samemu pomęczyć, zniszczyć sobie tą złączkę tutaj na końcu, ją porysować ją tutaj i mieć ją trochę zdewastowaną, niż płacić 200 zł za nową rurę. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, dajcie subika i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!